Cześć! Dzisiaj zagramy w Need for Speed Most Wanted, ale na P S P. No, będzie wam lagować, bo mi tak... Trochę mi laguje. No, gram na cheata, ale wam tylko chcę coś zaprezentować. Taki szybki wyścig. Hmm, jeszcze nie przyszedłem gierki. Dobra. To jest y, tryb policyjny. Tu uciekamy przed policją. Tu chyba szybki wyścig, a tu własny wyścig. Ja tu biorę. A tu głupsze na P S P. Może uda mi się to nagrać. No, nie ustawiłem, właśnie zapomniałem ustawić. No też nagrywać shift, ale muszę jeszcze Bandicama sobie załatwić, pełną wersję. Yy, kamerę. No. Dobra, idziemy. Myślałem, że już policji nie włączyłem. Hmm. Fajnie, też się gra na P S P, tylko że tu nie ma reputacji, tylko wyścigi i punkty za wygrany wyścig. No, jedziemy. Spróbuję załatwić lepszy program do nagrywania, no i będziemy to robić. No bo to nagrywać, no nie robi, co ja mówię. Na górze jest też... Nie ma radarku policyjnego albo czy fotoradary. Tylko światła policji lub zwykłych y, graczy, co się z nami ścigają. Ja w tym czasie jadę y, Lamborghini Gallardo. Mówię, ja pisałem takie imię, które jest hakiem, tak jakby na starcie wszystko odblokowane i pół miliona na początku. Trochę kasy wykorzystałem.
Nie, nie wiem, czy będziecie słyszeć, raczej nie będziecie, no chyba że przybliżę mikrofon do P S P. No, z obu stron blokady, nie wiedziałem, gdzie jechać. Nieważne, kto tu wygra. To są ci sami bossi, tylko że innymi autami jeżdżą. Ronnie jedzie tym B M W M trzy G T R, tym samym co na komputerze. Razor inny wzór B M W i go nic się w nim nie da przerobić. Dobre. No, ładnie się jeździ Lamborghini, tylko że jest trochę wolne. Ale tak to fajnie się jeździ. Korwetą, tylko że ona jest słabo. Słabe zakręty ma. Ma słabe zakręty, ale wycisnę tak ze trzysta osiemdziesiąt, włączę spowalniacz i... I wygr-, i rozpędzę się do czterystu trzydziestu na godzinę nawet. Dobra, to koniec na wszystko. Cześć i sorry za lagi, bo naprawdę mi coś... Jeszcze w tym programie muszę coś pomóc, żeby nie zacinało się.